Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ i zapraszam was do kolejnego sezonu z Deluxem Ski Jump cztery Puchar Świata. Wkraczamy w sezon dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście. I cóż, już klikam Puchar Świata, zawodnicy są wybrani już. Skocznie też już chyba mamy wybrane, dokładnie rzecz biorąc, tak. Ustawienia, jak tu ustawienia wyglądają? Hmm, wszystko ok. Więc klikam rozpocznij Puchar Świata i przenosimy się już do Kuusamo na pierwszą skocznię i zobaczymy, rozpoczyna pierwszą serię konkursu już Juri Tepesz. Pierwszy skok jak będzie wyglądał? Bardzo daleko, Juri Tepesz sto trzydzieści siedem i pół. Prowadzenie zdecydowane jak na razie, bo jako pierwszy skakał. No i Stefan Hula. O, Stefan chyba gorzej wypadnie od Tepesza. sto trzydzieści trzy metry, bardzo wysoko oceniony, drugie miejsce, ale już strata prawie dziesięć punktów. Roman Koudelka. Ciężko powiedzieć, dwa sezony temu nawet wygrywał konkursy na początku sezonu, a potem co się stało, to nie wiadomo z Romanem, zniknął po prostu z globu. No i teraz także bardzo słabo, sto osiemnaście i pół tylko. No i wątpię, żeby dostał się do drugiej serii, bo nie zapominajmy, odpada dzisiaj sześciu zawodników. Więc on może być w gronie tej szóstki. Kamil Stoch. Czy obudzi się Kamil wreszcie ze snu i zacznie skakać tak jak powinien? No wychodzi na to, że tak. Bo ten skok świetny, sto trzydzieści dziewięć metrów Kuusamo. No może zacząć sezon najlepiej ze wszystkich dotychczasowych. Andreas Stjernen, Norwegia. Norwegia bardzo uszczuplony skład ma w tym sezonie, więc muszą liczyć na tych zawodników, których wybrał Stek. No i Stjernen na razie bardzo dobrze wypadł. sto czterdzieści metrów, najdalej sto pięćdziesiąt cztery nota. No i czekamy na Martiego Nomme z Estonii. Już przeleciał próg, lekka przymułka, ale to nie powinno przeszkodzić w oddaniu dalekiego skoku, dokładnie. I już on prowadzi, bardzo wysoko został oceniony, sto czterdzieści i pół skoczył i jeden i cztery dziesiąte przed Stjernenem. No i na belce już, już z belki ruszył Manuel Fettner.
Ruszył i świetny daleki skok. Także obejmuje prowadzenie trzy dwudziestki, aż sto czterdzieści jeden metrów. No i gratulacje dla Fettnera. Czekamy już na Wasiliewa. Czy podtrzyma tą dyspozycję? Nie, tu już gorszy skok widać. Lato miał nawet niezłe, wydawało się, że nawet sięgnie po puchar letniego Grand Prix, ale ostatecznie przegrał z Clemensem Aignerem. Teraz jest ósmy, więc oni Koudelka pierwsi są, którzy chyba odpadną dzisiaj. Wellinger. Oleż daleko, matka święta. sto czterdzieści cztery, bardzo wysoko oceniony, dwa i cztery dziesiąte przed Fettnerem. No i Bresadola, no jeżeli tak będzie, to rekord zobaczymy jeszcze skoczni dzisiaj. No i Bresadola zepsuł skok i to będzie ciężko na awans. W tej chwili jest trzecim, który odpada. Maciej Kot. Też powinno być daleko, wyjście z progu nie najgorsze i również daleki skok. Wysoko oceniony i drugie miejsce tylko za Wellingerem o jeden i sześć dziesiątych punktu. No i jedyny Amerykanin w stawce Anders Johnson. Zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj w Kuusamo w pierwszej serii konkursowej. Na razie wygląda to obiecująco i jest bardzo dobrze. sto czterdzieści metrów, czwarta pozycja. Jedną dziesiątą jest przed Nomme, za Wellingerem, Kotem Fettnerem. No i czekamy na Sebastiana Colloredo. Jeden Bogu, że się nie awansował, jak będzie z drugim. Drugi chyba jednak lepiej wypadnie. Ale szału nie ma tak naprawdę. To jest dziewiąte miejsce. No, Stoch się i Stoch już awansował. Tepesz teraz czeka na was, ale przemówka lekka. Ale całe szczęście tylko przy odepchnięciu się z belki. Władimir Zografski. Niezły skok. sto trzydzieści siedem, dziewiąte miejsce, więc on czeka teraz na awans. Tepesz już awansował. I Janda. Uwaga. Jakub Janda. No to wyjście z progu nie było dobre. I ten skok także bardzo słaby. Dwunaste miejsce, więc Władimir Zografski właśnie teraz awansował do drugiej serii, a na pierwszym oczekującym jest Sebastian Colloredo, zgadza się? Tak, dokładnie. No a na belce już ruszył belki Michał Hejbek.
Zwycięzca ubiegłorocznego Pucharu Świata, więc zobaczmy. Świetnie i daleko Habeck. sto czterdzieści pięć metrów, trzy dwudziestki, dwie dziewiętnastki. I tu już jest o wiele większa przewaga nad resztą stawki. Zobaczymy, jak odpowie Peter Prevc. Nie może ostatnio ustabilizować tej swojej formy. I dzisiaj też będzie ciężko, awans nawet, bo te lądowanie też nie było zbyt piękne, choć sędziowie dali mu wysokie oceny, trzynaste miejsce. No i Koloret awansował, Stefan Hula czeka. No a Severin Freund już ruszył. Też buduje formę Severin. Ale dzisiaj będzie ciężko. jedenaste miejsce, no ma awans w tej chwili, więc z tego może być zadowolony. A teraz kolejny Niemiec, Richard Freitag, no. Świetny, daleki skok. No tutaj bez wątpienia awans będzie. Ósme miejsce razem z Kamilem Stochem. Te same odległości, te same noty. No i chyba drugi dopiero z Norwegów, Anders Fannemel. Uuu, no i właśnie. Odciągnął do końca ten skok. Noty też bardzo ładne, szesnasta pozycja dla niego. Ale to i tak Stefanowi Huli daje awans. Tak, Peter Prevc teraz czeka. Johann Andre Forfang. Forfang, no tu już o wiele dalej od Fannemela. Oj, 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 dziesiąte miejsce i awans spokojnie do drugiej serii uzyskał. No i teraz Simon Ammann. Czterokrotny złoty medalista Igrzysk Olimpijskich. Właśnie skacze. I skacze w pięknym stylu i daleko. sto trzydzieści dziewięć i pół, ósme miejsce przed Stochem i Freitagiem. No i teraz Stefan Kraft, reprezentant Austrii. To nie było, nie wyglądało zbyt pięknie. I osiemnaste miejsce nie daje mu awansu. Prevc właśnie w tej chwili awansował. No i Janne Ahonen. Bardzo ładnie Ahonen. I będzie na pewno w drugiej serii ósme miejsce razem z Ammannem. Będzie w czołówce także on. Ronan Lamy Chappuis. Jedyny Francuz w stawce.
I bardzo daleki skok. O lala. sto czterdzieści pięć metrów, tak jak Habeck, ale niżej chyba oceniony przez sędziów i półtora punkta stracił na tym. No i ostatni z Niemców, Stefan Leje. Zobaczymy, czy przeskoczy Wellingera, bo Wellinger jest chyba najwyżej z Niemców. Na pewno chyba lepiej od Freunda i Freitaga. Jest dziewiąty, Wellinger trzeci, więc tutaj nic się nie zmieniło. Noriaki Kasai. Bardzo daleko Noriaki. sto czterdzieści i pół, bardzo wysoko oceniony i szósta pozycja dla tego Japończyka. To jest zdecydowanie miejsce, na którym powinien być. Denis Korniłow. Zobaczymy, ile, ile Rosjanin skoczy. No bardzo dobrze. sto trzydzieści dziewięć metrów, trzynaste miejsce. Ma awans na pewno. Kto czeka w ogóle na awans? To jest dobre pytanie. Kraft, no właśnie, Kraft, Prevc awansował, Kraft czeka. Więc zobaczymy, czy zobaczymy dwóch Prevców w drugiej serii, bo teraz Domen już skacze. Ale tu powinien być spokojnie awans, no przymulił się jeszcze tam w locie mi, ale sto czterdzieści i pół było, więc trzynaste miejsce jest. I Dawid Kubacki. Zostało jeszcze ich tutaj siedmiu. Więc Kraft jeszcze ma nadzieję jakąś. O, no, Dawid. Chyba ma awans. To jest o wiele dalszy skok. dwudzieste drugie miejsce, tak, dokładnie. Przed Stefanem jeszcze jest. No i Kofler. No jak pokaże się zimą znowu. Bardzo dobry skok Koflera. Wysoko też będzie oceniony na pewno. sto czterdzieści trzy i pół. Trzecie miejsce, no. I zobaczymy, jak tutaj odpowiedzą inni, między innymi Lauri Asikainen. Też będzie dobry skok, czy jednak nie? Awans powinien z tego mieć. Bez wątpienia, dwudziesty drugi dokładnie. Razem z Colloredo. I Taku Takeuchi. Jeszcze Japończyk jeden tutaj pozostał. Jeszcze chyba i to jest. No i także to jest dobry skok. sto czterdzieści trzy i pół i jest trzeci teraz on.
No, jeszcze przecież Kanadyjczyk, zapomnieliśmy o nim, Mackenzie Boyd-Clowes. To jest jakby taka skocznia pod niego też. Lubi też latać, ale dzisiaj odpadnie z rywalizacji na pewno. trzydzieste czwarte miejsce, chyba w ten sposób właśnie Kraftowi dał awans do drugiej serii. No i zobaczmy, Daiki Ito teraz. I to na spokojnie powinien awansować. dziewiętnaste miejsce, dokładnie tak jest. No i tą stawkę zamknie Daniel Andre Tande, Fannemel czeka, więc któryś z Norwegów dzisiaj awansuje. Ale który to się okaże po tym skoku? Daniel Andre Tande. No tak na granicy awansu jest trzydziesty. Proszę bardzo, wygrywa o ile o sześć dziesiątych punktu z Fannemelem, więc noty tutaj chyba zdecydowały zdecydowanie. No i cóż, po pierwszej serii prowadzi zwycięzca ubiegłorocznego Pucharu Świata Michael Hayböck przed Ronanem Lamy Chappuis i Taku Takeuchi. Najwyżej z Polaków jest Maciej Kot szósty. No i cóż, myślę, że czas kontynuować drugą serię, a rozpoczynają nikt kto inny jak przed chwilą skaczący Daniel Andre Tande. Zobaczymy, czy, po, czy powtórzy bądź poprawi jeszcze odległość swoją z pierwszej serii. No tak lekko poprawił, ale takiego szału nie ma dużego. sto trzydzieści cztery metry. Nota dwieście siedemdziesiąt dziewięć i sześć. No i Stefan Kraft awansował do tej drugiej serii. I zobaczymy, czy poprawi się on. Pewno będzie chciał, bo ta odległość z pierwszej serii to nie było to, co on chciał. Właśnie taki skok powinien oddać. To byłby w czołówce sto czterdzieści jeden i pół. Nota prawie pod, pod trzysta już podchodzi, więc zobaczymy, jak ci najlepsi będą mieć notę. Peter Prevc. Prowadzenie albo drugie miejsce. Drugi jednak przegrywa jeden i sześć dziesiątych. Niespokojny lot Petera, ale odległość już o wiele lepsza. I Stefan Hula. sto trzydzieści trzy pierwszy wystarczyło, żeby awansować do drugiej serii i zobaczymy, jak teraz spisze się. Bardzo podobnie Stefan się spisał. sto trzydzieści sześć i pół, trzecie miejsce, wyprzedza tylko Tandego, ale nie powinien się tym martwić. Dawid Kubacki, dwudzieste szóste miejsce po pierwszej serii. To chyba nie jest jego szczyt marzeń, ale na pewno będzie chciał w drugiej serii się poprawić. I tak też jest. Powinno być prowadzenie, myślę nawet. Dokładnie tak jest. Przed Kraftem i, i Peterem Prevcem. No i już skacze jedyny chyba Włoch dzisiaj w stawce, bo Bresadola zepsuł swój skok pierwszej serii Sebastian Colloredo.
No i obejmie prowadzenie na pewno, bo to był bardzo daleki skok, sto czterdzieści jeden i pół, trzysta dwa i trzy nota, więc pierwszy zawodnik drugiej serii, który przekroczył granicę trzystu punktów. Lauri Asikainen z reprezentacji Finlandii, skaczący w pierwszej serii sto trzydzieści cztery i pół, a teraz prób walczy, walczący o odległość i porównywalny skok sto trzydzieści siedem, piąte miejsce uzyskuje dzięki temu. Jest przed Stefanem, no niestety Stefan musiałby tak sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści dziewięć skoczyć, to wtedy, wtedy miałby większą szansę na poprawienie swojego miejsca. Severin Freund. U, tutaj zepsuty skok totalnie Severina i chyba ostatnie miejsce jest dzisiaj jego lokatą. Dokładnie tak, za tandę ląduje, więc Stefan jeszcze tutaj zdobędzie o jeden punkt więcej. Władimir Zografski. No, Bułgarz w poprzednim sezonie naprawdę dobry miał. O, przymułka lekka. Ale nie przeszkodziła to w wyjściu z progu. No niespokojny lot Władimira Zografskiego. Ale mimo to obejmuje prowadzenie. Te noty nie są jakieś zbyt chyba realist-, realistycznie do lotu zmodyfikowane, bo tu noty powinny być o wiele niższe, ale prowadzenie jest trzy dziesiąte punktu nad Colloredo przewagi, więc w tej chwili Bułgar przed Włochem i Polakiem. Juri Tepesz. Słoweniec naprawdę skoczył dobrze, ale druga seria zepsuta już przez niego. No i dalej już nie uciągnie, nawet za punkt konstrukcyjny nie mógł dolecieć. sto dziewięć i pół, dziesiąte miejsce, ostatnie w tej chwili. No i cóż, szkoda tego Tepesza, który naprawdę w pierwszej połowie spisał się bardzo dobrze. Johan Andre Forfang, reprezentant Norwegii. dwudziesty, ale teraz błąd. I tu też blisko, ale się raz sypią te odległości słabe. No Daiki Ito, reprezentant Japonii, sto trzydzieści siedem i pół w pierwszej, a w drugiej ile będzie? Oj, znowu to samo. Błędy na progu chyba robię jakieś, bo naprawdę nie wiem, co się wyczynia. Tutaj dwunaste miejsce, no. Kamil Stoch teraz, no. Aby już tych błędów nie było. Dalej są, ale lepszy o wiele skok od tych poprzednich. Ósme miejsce, mimo to to jest słaby wynik. Richard Freitag, reprezentant Niemiec. Wiatr z przodu cały czas jest, więc... No, Richard Freitag teraz wykorzystał już te podmuchy i prowadzi cztery dziesiąte przed Zografskim i Colloredo. I czekamy na Denisa Korniłowa, jedynego w drugiej serii reprezentanta Rosji.
Oj, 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 za bardzo pionowo te narty postawiłem. No i widać było sto trzydzieści trzy, tylko siódme miejsce. Cały czas Kubacki się trzyma w tej pierwszej czwórce, więc bardzo dobrze. Domen Prevc. No chyba wyprzedzi dzisiaj Petera, tak mi się zdaje. Czwarty, tak jest. Peter siódmy w tej chwili, więc tutaj jest różnica. Simon Ammann. Szwajcar, no dobre wyjście z progu. I wylądował. Uff, całe szczęście, bo już się bałem, że nie wyląduje. trzysta siedemdziesiąt siedem nota. Prowadzi zdecydowanie przed stawką resztą. No i czekamy na kolejnego już reprezentanta, czyli Janne Ahonen, Finlandia. Zobaczymy, jak daleko skoczy. Jest wyjście z progu słabe i skok także bardzo słaby Janne Ahonen, szkoda, bo mogło być bardzo daleko. sto dwadzieścia osiem, dwunasta lokata. Tylko trzeba powiedzieć, no bo za Assikainenem jest jednak dzisiaj. Rozdziela Polaków Hulej i Stocha, no i Stefan Leyhe. Zobaczymy, ile Niemiec skoczy, no bardzo dobry skok, myślę. Drugie miejsce tylko za właśnie Ammannem. Jedną dziesiątą wygrał z Freitagiem, więc naprawdę szacun. Stjernen. Ostatni z Norwegów najwyżej jest, więc dzisiaj to on broni tutaj honoru i skacze bardzo daleko. sto czterdzieści cztery metry, bardzo wysoko oceniony i prowadzi teraz on zdecydowanie nad stawką trzysta piętnaście i siedem nota. Martin Nomme sto czterdzieści sześć, trzeba skoczyć, aby objąć prowadzenie. Powinny być same dalekie odległości. Nomme też nie najgorzej. No wiadomo, spadnie trochę, ale nie będzie tak źle. Ósme miejsce w tej chwili. Anders Johnson. Jeszcze Amerykanin tu się wchapnął do czołówki. I bardzo daleki skok. Mm, sto czterdzieści trzy i teraz to już on prowadzi dwie dziesiąte przed Stjernenem. I Noriaki Kasai także bardzo wysoko dzisiaj. I leci, leci, jeszcze ciągnął, ale słaba odległość, spadek będzie. sto trzydzieści pięć metrów, dziesiąte miejsce jak na razie. No ale jeszcze przez siedmiu przed nami między innymi Manuel Fettner z reprezentacji Austrii.
Także słabo Manuel Fettner dzisiaj. Więc no sypie się wszystko. Dwunasty dopiero Manuel. Nawet za Kubackim skończy dzisiaj. Jedną dziesiątą przegrał właśnie. No a my czekamy na Macieja Kota. Lekki spadek F P S-ów, ale jest dobrze. Maciej Kot. Daleko będzie i będzie dobra pozycja. Trzecie miejsce, trzecie miejsce w tej chwili. Za Johnsonem i Stjernenem tylko. No i czekamy na ostatniego Niemca dzisiaj w stawce, Andreas Wellinger. Piąte miejsce po pierwszej serii. Też chciał daleko, jak najdalej. Ale czwarte miejsce przegrywa trzy dziesiąte z Kotem. No a tutaj została czwórka, między innymi Andreas Kofler. I znowu daleko Kofler, brawo. trzysta dziewiętnaście i cztery, nota Koflera. No Japończyk Takeuchi, teraz zobaczymy, czy, czy będzie miał już podium, czy też nie. Ciężko będzie, naprawdę ta odległość jest zbyt krótka. sto trzydzieści osiem i pół. Szóste miejsce niestety tylko dzisiaj dla Takeuchiego. No i teraz zobaczymy, czekamy, bo Johnson może stanąć dzisiaj na podium. To by była naprawdę wielka niespodzianka. Ronan Lamy Chappuis właśnie skacze. I nie jest to zła odległość. Siódme miejsce, będzie dobre miejsce dla Chappuis dzisiaj. No a Johnson stanie na podium. No i został ostatni. Michael Hayböck. Chyba przegrał dzisiaj z Koflerem, więc czwarte miejsce tylko dla Hayböcka, więc dzisiaj podium wyste-, z-, yy, pokazuje się nam następująco. Andreas Kofler wygrywa tutaj zawody w Kuusamo inaugurujące przed Andersenem Johnsonem, Andersem Johnsonem, tak powinno się mówić, z U S A. No i trzeci kończy Andreas Stjernen z Norwegii, więc Norwegia ma jednego swojego reprezentanta i w dziesiątce, i na podium nawet. Czwarty Michael Hayböck, piąty Maciej Kot, szósty Andreas Wellinger, siódmy Taku Takeuchi, un-, ósmy Ronan Lamy Chappuis, dziewiąty Ammann, dziesiąty Leje. Więc tak się w tej chwili prezentuje nam pierwsza dziesiątka. Następni Polacy to jest siedemnasty Dawid Kubacki. Myślę, że to nie jest złe miejsce. Następnie jest Stefan Hula, dwudziesty trzeci, dwudziesty piąty Kamil Stoch, więc wszyscy Polacy dzisiaj punktowali. Ostatnie trzy miejsca dla Forfanga, Tepesza i Ito.
Więc tak, popatrzmy, klasyfikacja jest już oczywiście. No i to by było na tyle w tym odcinku, więc jeżeli Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze. I do zobaczenia następnym razem, kiedy przeniesiemy się na następną skocznię. Trzymajcie się, na razie, hej, pa, pa, baby, you.